Nasz, jak on, nasz opętało chyba czwarta w nocy. Rano się robi. No tak niewyspani. No, no. I znaleźliśmy, tam coś stukało w szafie, jak my to... Tego nie było słychać na nagraniu, ale normalnie coś tam stukało. A tam coś się działo. Serio, widzowie, nie kłamiemy.
No wiem, widzieliśmy.
Na nagraniu coś było, szukajcie.
I poinformujcie nas.
Cię. E, w komentarzu.
Tak, poinformujcie.
I to też była jakaś głowa.
Czy coś widzę. No było.
Była. Poinformujcie nas, czy coś jeszcze widzieliście.
No. Ale niestety nas jest bardzo straszny.
Misio, to był mój.
Ale był tutaj.
Nie. A czemu nie szanujesz zwierzątek? Zwierzątki się robi tak.
Tak, numer dwa.
Weź go podnieść. Widzowie, ma pluszaczki pytu.
Wow, coś było.
Chcę iść, o, o, widzisz? O, tam coś było, tak? Się boję, widzowie.
Idziemy.
Patrzcie, patrzcie mi w komentarzu. A my się, my się widzimy w kolejnym odcinku. Pa! Dobra, widzowie, żartowałem. Next, nie pa. E, tam była jakaś głowa, tu była jakaś głowa i tam pyka, że i tam coś jest zapalone.
Trzeba zamknąć drzwi.
Trzeba, no. Widzowie, ja się boję. Patrzcie mi w komentarzu.
Tak. To będzie chyba nasze ostatnie życie, jak ktoś porwie.
Wiadomo. No, jak nas... Patrzcie, ta myszka nam coś, tam coś coś pukało. Jak tam pukało, było na początku odcinka tego, że jak coś pukało, to tam myszka poleciała, nie?
No. Taka malutka myszka No.
To był twój miminek, tak?
Mhm.
Musimy nim się też opiekować, żeby nic mu się nie, też nie stało. Widzowie, to my patrzmy. Widzowie.
Ja jakby poszłem już, nie, a ty pójdziesz spać?
Tak.
Stary, zezrę cię.
A ty nie idziesz?
Nie, stary. Przecież to jest może zero.
Nic nie zależy.
<laughs> Zobaczysz.
No. No dobra, widzowie.
Chcesz szybciej umrzeć, czy powoli?
Powoli, ja chcę umrzeć, jak będę w starym wieku. Dobra, widzowie, to było na tyle w tym filmie.
Dobra.
Pa!
Pa.